Dzień dobry, nazywam się Anna Daria Nowicka, jestem socjologiem, coachem, trenerem i konsultantem biznesu. Chciałabym dzisiaj powiedzieć Wam na temat tego, co możemy zrobić, kiedy padamy ofiarą mobbingu w pracy. A skąd ten temat? Bardzo wielu moich klientów i na coachingu ym, kariery, i też na doradztwie zawodowym ma lub miało epizody mobbingu w pracy. I teraz tak, pierwsza, pierwsza rzecz. Oczywiście, że możemy iść do sądu. I bywa, że kiedy jesteśmy krzywdzeni, nasza pierwsza myśl to jest: pójdę do sądu, wytoczę proces i wszystkim im pokażę. Tylko pierwsza rzecz, pomyślcie o tym, że w sądzie liczy się materiał dowodowy i co ważne, przy mobbingu to my musimy udowodnić, że padliśmy ofiarą mobbingu, a nie pracodawca, że tego mobbingu nie było. Ciężar dowodowy spoczywa na nas, więc zastanówcie się dobrze, czy jesteście w stanie wygrać sprawę o mobbing, bo to nie jest takie proste, jakby się nam wydawało. Druga rzecz, oczywiście w wielu firmach są tak zwane procedury antymobbingowe, są komisje antymobbingowe. Natomiast z praktyki, z tego co też wiem od moich klientów, bardzo często ta ochrona, na jaką mogą liczyć osoby zgłaszające mobbing, jest tak naprawdę bardzo słaba i bywa, że te osoby potem żałują, bo ten mobbing się nasila, a nie mają żadnej realnej ochrony. Więc jaka byłaby moja rada? Taka sama jak dla osób, które zostały porwane. Uciekajcie przy pierwszej możliwej okazji, kiedy to będzie dla Was bezpieczne. Nie liczcie na to, że porywacz okaże się nie aż takim potworem, jakby się wydawało. Wiele osób, wielu moich klientów próbowało przetrwać mobbing, czasami latami. I mnie osobiście aż szokuje, kiedy słyszę historię, że dana osoba tkwiła w mobbingu kilka lat i myślała, że sobie całkiem dobrze z tym radzi. Prawda jest taka, że mobbing, tak jak bycie porwanym, jest doświadczeniem traumatycznym, jest doświadczeniem niszczącym i nawet jeżeli wydaje nam się, że sobie świetnie dajemy radę, zostawia ogromne ślady i w psychice, i w ciele, mam tutaj na myśli choroby psychosomatyczne. Także naprawdę z całego serca radzę, jeżeli macie mobbing w pracy, nie liczcie na to, że wasz oprawca nagle stanie się dla was milszy. Nie liczcie na to, że jeżeli będziecie pokorni, to się ataki zmniejszą, przeciwnie, raczej się nasilą. I nie liczcie na to, że jak zaciśniecie zęby i przetrwacie, to wszystko będzie dobrze. Tak, serdecznie Wam radzę uciekać, kiedy to będzie dla Was bezpieczne, albo kiedy sytuacja będzie tak okropna, że każdy kolejny dzień będzie dla Was tak jak dla Mozarta piszącego rekwiem, czyli że będziecie czuć się każdego dnia bliżej śmierci. I teraz tak, oczywiście, że warto mieć poduszkę finansową, bo ona daje nam możliwość odejścia wtedy, kiedy jest już tak źle, niezależnie od tego, czy mamy nową pracę, czy nie.
Także pamiętajcie, że sama świadomość, że macie poduszkę finansową, będzie Wam dawała siłę do postawienia granic i do bardziej konstruktywnej walki o, o siebie. Druga rzecz, zacznijcie jak najszybciej szukać pracy. Ponieważ, i to też wiem z doświadczeń pracy z klientami, jeżeli jesteście ofiarami mobbingu, to ogromny wysiłek energetyczny, emocjonalny, intelektualny wkładacie w to, żeby przetrwać. I strasznie ciężko po dniu odpierania ataków, złośliwości, upokorzeń jest wrócić do domu, przeglądać oferty pracy, wysyłać C V, a jeszcze trudniej jest chodzić na rozmowę rekrutacyjną i wypaść na osobę pewną siebie, pełną energii, optymistyczną i gotową do nowych wyzwań. To jest niesamowite, niesamowity wysiłek wymagający o, albo umiejętności aktorskich, albo ogromnej pracy nad sobą i zmobilizowania się, żeby dobrze wypaść. Także pamiętajcie, że z każdym kolejnym dniem sytuacji mobbingu w pracy będzie spadać wasza samoocena, będzie spadać wasze poczucie kompetencji, będzie się zmieniać wasza mimika twarzy, wasz sposób zachowania i będzie wam coraz trudniej po pierwsze znaleźć pracę i dobrze wypaść, ale po drugie będzie wam coraz trudniej uwierzyć w to, że macie coś do zaoferowania na rynku pracy. Pamiętajcie, że mobbing to są działania, które uderzają po pierwsze w wizerunek ofiary w miejscu pracy, ale także są nakierowane na odebranie komuś poczucia własnej wartości, godności, kompetencji, sprawstwa. W to właśnie uderzają moberzy. Więc jeżeli słyszycie w pracy, jacy jesteście beznadziejni, że do niczego się nie nadajecie, że macie szczęście, że was tu w ogóle trzymają, to ciężko potem uwierzyć w to, że naprawdę mamy dużo fajnych rzeczy do zaoferowania. I kiedy pracuję z klientami w ramach coachingu kariery i doradztwa zawodowego, to bywa, że pierwszym krokiem jest tak naprawdę przywrócenie tym ludziom poczucia własnej wartości, pokazania im, jak wiele osiągnęli i jak wiele fajnych rzeczy mają do zaoferowania pracodawcy. A te osoby często po prostu już w to nie wierzą. Tak? Kupiły tą narrację mobbingową i zaczynają poważnie myśleć, czy może faktycznie są tacy beznadziejni, może faktycznie to ich wina, może faktycznie najlepsze, co ich może spotkać, to jest tkwienie w tej toksycznej firmie. Czyli pierwsza rzecz, zadbajcie o siebie, zadbajcie o wasze poczucie własnej wartości, trzymajcie się kurczowo poczucia kompetencji i sprawstwa i nie pozwólcie tego sobie odebrać.
Bardzo jest ważne, żebyście umieli poprosić o pomoc, czy przyjaciela, czy coacha, czy psychoterapeutę. Druga rzecz, taka prosta metoda. Spiszcie sobie waszą księgę sukcesów. Napiszcie sobie, jakie macie kompetencje po kolei, konkretne przykłady sytuacji, to, czego w życiu dokonaliście, nie tylko zawodowym, ale też w ramach wolontariatu czy innych waszych aktywności. To Wam nie tylko się bardzo przyda do samej rozmowy kwalifikacyjnej, żebyście mogli pokazać na konkretnych przykładach wasze kompetencje, ale też pozwoli Wam uwierzyć w to, że naprawdę czarno na białym widzicie, ile fajnych rzeczy możecie wnieść do nowego pracodawcy. I druga moja prosta rada, która ma Wam pomóc. Spisujcie sobie każdego dnia na kartkach wszystko to, co dobre Was spotkało. To, że ktoś był dla Was miły, że kierowca autobusu poczekał i dał Wam dobiec, że zjedliście fajny lunch. I zarówno tą księgę Waszych sukcesów, jak i te dobre rzeczy, które Was spotkały, odczytujcie sobie, czy codziennie, czy raz na tydzień, po to, żeby nie zapomnieć, jak fajnymi ludźmi jesteście i jak wiele rzeczy możecie dać z siebie. Także gorąco, gorąco polecam uciekanie z firm, gdzie Was źle traktują i pamiętajcie, że każdy zasługuje na dobre, zdrowe miejsce pracy. Bardzo dziękuję.